Dzień dobry, szczęść Boże. Bardzo serdecznie witam w poniedziałek drugiego września, moi kochani. Dzisiaj rozbrzmiewa wspaniała Ewangelia w kościołach na całym świecie, zaczerpnięta od Łukasza z czwartego rozdziału, wersety szesnaście trzydzieści. Jest to historia o tym, jak Jezus przychodzi do Kafarnaum, wchodzi do synagogi, bo oczywiście jest pobożnym Żydem, i tam yy, proszą go, aby przeczytał kawałek proroctwa z księgi Izajasza. Jezus cieszy się, zna tę księgę. Co więcej, on wie, że tam było napisane o nim. Będzie czytał proroctwo Izajasza dotyczące Mesjasza, że przyjdzie w końcu Syn Boży na ziemię. Tak więc, moi kochani, Jezus dostaje ten zwój, bo nie było książek wtedy, tylko tak, na takim zwoju, rozwija go i zaczyna czytać fragment, który tak naprawdę wszyscy znają. Wszyscy bardzo dobrze znają. I Jezus z mocą Ducha Świętego, on nie musiał czytać, on po prostu to recytował na pamięć, on mówił o sobie. I mówi: zostałem posłany, aby ubogim głosić dobrą nowinę, więźniom głosić wyzwolenie, a niewidomym przejrzenie, abym obwoływał rok łaski od Pana. I w tym momencie skończył i zwinął księgę. A oczy wszystkich w synagodze były w nim utkwione i wszyscy byli zdziwieni, ponieważ znali ten fragment i wiedzieli, że Jezus nie doczytał do końca. Tam jeszcze jest jedno zdanie. Kiedy otworzymy sobie Izajasza w Starym Testamencie, to zobaczymy, co tam było na koniec, co Jezus opuścił. Otóż yy, Izajasz mówił tak, że Mesjasz przychodzi, aby ubogim głosić dobrą nowinę, więźniom wyzwolenie, niewidomym przejrzenie, aby obwoływać rok łaski od Pana i dzień sądu Boga Wszechmocnego. I Jezus to opuścił. <laughs> Jezus nie powiedział, że to jest jego rola, że to jest jego zadanie, żeby teraz sąd głosić i yy, mówić, yy, miejcie się na baczności, za chwilę będę was sądził. Nie. Jezus to opuścił. Zatrzymał się tylko na tym, że będzie głosił o łaskawości Boga, nie o sądzie. I moi kochani, Jezus właśnie pokazuje nam nowy obraz Ojca, prawdziwy.
Nie tego Boga, który jest wyimaginowany tak naprawdę, srogi, sędzia, czyhający na twój jakiś upadek bądź jakiś grzech, żeby cię ukarać. To jest chory obraz Boga, to jest obraz Boga, który nie istnieje. Jezus mówi o Bogu prawdziwym, o Bogu, który istnieje. I czytając tego proroka Izajasza, właśnie mówi, że ten Bóg jest miłosierny, że ten Bóg jest dobry, że ten Bóg daje wolność, że kiedy mówimy o Nim, głosimy dobrą nowinę, a nie złą. Głosimy miłość, przebaczenie, pojednanie, wolność, a nie strach, lęk, obawę, determinację. Teraz wysil się, zasługuj, zasługuj, bo będziesz po prostu mm, rozliczony ze swoich dobrych uczynków. Nie, nie, nie. O takim Bogu Jezus nie mówi, bo taki Bóg nie istnieje. Jezus mówi o prawdziwym Bogu, jednym, jedynym, który jest miłością. I o nim mówienie to jest właśnie głoszenie dobrej nowiny. Tak więc o Bogu nie można mówić złej nowiny, bo On jest cały dobry. Więc jeżeli mówimy prawdę o Bogu, to głosimy właśnie Ewangelię, dobrą nowinę. I moi drodzy, co się, co się w ogóle tam zadziało w tej synagodze, wśród tych pobożnych ludzi? Moi kochani, oni byli oburzeni. Oni chcieli tego Boga srogiego, tego po prostu dziadka z długą brodą, który jest sędzią, który da im nagrodę, a, a złych potępi i do piekła zrzuci. Ha. A Jezus mówi, nie, nie ma takiego Boga. Ja głoszę wam Boga miłości. I moi drodzy, ci religijni ludzie tam w tej, w tym domu modlitwy byli zgorszeni Jezusem, wkurzyli się, aż porwali się z miejsca i wyrzucili Pana Jezusa z synagogi. Nie chcieli Go, nie przyjęli Go, a niektórzy chcieli Go nawet zepchnąć ze skały, zabić Go. Wow! Religijni ludzie chcieli już wtedy zabić Syna Bożego. Dlaczego? Bo głosił im dobrą nowinę o Bogu miłości, o Bogu, który przebacza, który daje kolejną szansę i kolejną szansę. A oni nie chcieli słuchać o takim Bogu. Ale moi drodzy, nie ma innego Boga. I Jezus nam mówi prawdę o swoim Ojcu. I my chcemy głosić właśnie to, co Jezus. I chciałem tutaj dać taki przykład, takie świadectwo. Otóż dwa dni temu, w sobotę, tutaj u nas w mieście, w Łodzi, odbywał się wielki koncert. Duża impreza w centrum na ulicy Piotrkowskiej. Nazywało się to Parada Wolności. No było kilka tysięcy osób.
Kilka miejsc, z których muzyka taka elektroniczna rozbrzmiewała, pełno laserów, świateł. I moi drodzy, wraz z moim kolegą, księdzem Piotrem, udaliśmy się na tę imprezę, na te godziny tego, tej gorączki sobotniej nocy. Udaliśmy się tam z księdzem Piotrkiem, by głosić dobrą nowinę, by zrobić to, co Jezus. By mówić, Bóg jest dobry, Bóg ciebie nie potępia, Bóg ciebie kocha. W Kościele jest miejsce dla ciebie. Chodź, przyjdź do Jezusa, On da ci wolność. On zdejmie z ciebie ciężary, On cię oświeci, da ci prawdę. Odkręci cię od ciebie samego, od twojego egoizmu, pychy i takiego patrzenia. I da ci perspektywę prawdy i wolność i szczęście w konsekwencji. I moi drodzy, ja z Piotrkiem właśnie chcieliśmy zrobić to, co Jezus by tutaj zrobił, gdyby był w Łodzi przedwczoraj. Pójść właśnie na tę imprezę, na Paradę Wolności i dawać tę wolność. Moi drodzy, co było fantastyczne, co było przepiękne. Moi drodzy, byliśmy oczywiście w strojach duchownych i przez te kilka godzin naszej obecności wśród tej pięknej młodzieży, tych, tych wspaniałych ludzi, mieliśmy sto procent przyjęcia przez uczestników tej imprezy. Nikt się nie dziwił, nikt nie odrzucił, nikt nie wyśmiał nas, nikt nas absolutnie nie znieważył, nie opluł. Nie. Każdy się cieszył. Chciał tego spotkania. Kiedy proponowałem rozmowę, nawet modlitwę, błogosławieństwo, przyjmowali. Moi drodzy, niesamowita sprawa. To kiedy ja chodzę y, z wizytą kolędową po parafiach, nigdy nie mam sto procent przyjmowalności. Zawsze jest jakiś parafianin, który mówi: nie, nie chcę, dziękuję. A tam na Paradzie Wolności sto procent osób mnie jako ucznia Jezusa przyjęło. I mogłem głosić, mogłem opowiadać, mogłem po prostu przekazywać dobrą nowinę o dobrym Bogu, o Bogu miłości. I moi drodzy, jak to działało? Uuu, jak to działało, <laughs> moi drodzy. Niesamowita sprawa. Pewna kobieta była ze swoją przyjaciółką i ostatecznie poprosiła o błogosławieństwo, więc modliłem się z nałożeniem rąk za nią. Poruszona mówi tak: dobrze, to proszę księdza, teraz proszę za moją przyjaciółkę, ponieważ ona ma wielkie problemy w życiu. Ja proponuję, dobrze, jeżeli chcesz, możemy przy, przyzywać tutaj razem obecności Bożej, aby cię Bóg wsparł.
Powiedziała, nie teraz. Ta przyjaciółka, że dziękuję, ale jeszcze nie jest mój czas. Oczywiście, wolność, nie ma sprawy. Wysłuchała tylko Ewangelii, nie nakładałem na nią rąk, aby ją błogosławić. Ale ta jej przyjaciółka po prostu przyjęła moc Bożą i była bardzo wdzięczna. Inna osoba mówi, proszę księdza, podpisałam apostazję z kościoła, wypisałam się z tej całej struktury zakłamanej, cytuję, pełnej hipokryzji, cytuję. Ale teraz się zastanawiam, czy dobrze zrobiła. Jeżeli Kościół by był taki, jaki ksiądz, jak, jak ksiądz głosi, że jest tam przebaczenie i miłosierdzie i Jezus, który nie potępia, to ja bym tam chciała być. Piękne świadectwa. Inna osoba mówi, y, chciałabym kurs przedmałżeński, czy mogę się zapisać? Inna osoba, straciliśmy tatę, umarł nam właśnie w szpitalu, czy możemy prosić o modlitwę? Pełno pięknych rozmów, modlitw, wsparcia i spowiedzi. Moi drodzy, żniwo wielkie. No robotników niestety mało było, ale okej, nie ma problemu. Jezus był tam obecny, działał, błogosławił. No i, i co chcę powiedzieć na końcu? Że patrz, jak Jezus przyszedł do synagogi, do domu modlitwy, do religijnych ludzi i mówił o dobrym Bogu, to go wyrzucili. A tu na y, imprezę idzie na y, Paradę Wolności i nikt go nie wyrzuca. Każdy go przyjmuje, każdy chce go posłuchać. Każdy chce, aby się to zrealizowało, co Jezus właśnie czytał u Izajasza, że przyszedłem przynieść dobrą nowinę, przyszedłem przynieść wolność, uwolnienie, przejrzenie i łaskę. Nie potępienie, nie sąd. Łaskę, wsparcie za darmo, nowe życie, odkupienie. Moi drodzy, niesamowita sprawa. Jestem bardzo wdzięczny Bogu, że nas tam posłał z Piotrkiem właśnie na Paradę Wolności, abyśmy dawali w imię Jezusa prawdziwą wolność i głosili o Bogu dobrą nowinę, bo inaczej o Bogu nie można mówić, jak tylko przez dobrą nowinę. Moi kochani, pięknego dnia Wam życzę, błogosławionego poniedziałku i do jutra.